Więc jeszcze raz tak się prezentują żelki, jak widać. A to były szybkie strzały. Jeszcze raz. Siemano wiara, it's your iifym Chef. Dzisiaj robimy sobie szybką opcję, szybkie strzały, gościu. Ostatnio było coś kalorycznego, dzisiaj zrobimy sobie, czyli te tosty były, więc sobie obczaj, jeśli nie widziałeś jeszcze. A tymczasem robimy sobie niską kaloryczną opcję, czyli żelki bez cukru, proteinowe, mega opcje. I mam nadzieję, że uśmiech szeroko gości na swoich ustach, pamiętaj, śmiech kurwa to zdrowie, a nie jebane skutasy. Jeżeli jeszcze przycisk jest czerwony, to bierzemy go i niszczymy skurwysyna. Wow! Powiem ci tak, idziemy do stołu, nie pierdolę, miały być szybkie strzały, więc po prostu idziemy do stołu szybko. Jeszcze od czego zaczynamy, bierzemy sobie 100 ml wrzątku, bierzemy sobie 10 tabletek słodzika. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Trening kciuków zaliczony, następnie mieszamy. Teraz 10 gramów żelatyny do wrzątku. Całość mieszamy do momentu, kiedy uzyskamy jednolitą konsystencję. Mamy tutaj słodzik, wrzątek oraz żelatynę. Mamy tutaj 100 ml zimnej wody oraz aminokwasy. Ja użyję sobie EAA. Jeszcze możesz użyć BCA, ale EAA z cytruliną, gościu, pompka będzie po żelkach i EAA lepsze niż BCA. Pa, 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 pa. I oczywiście przypominam Ci, że It's sponsor time, bro. Potrzebujesz uzupełnić zapasy odżywek, suplementów bądź innych rzeczy? Zrób to na testosteron.pl. Największy wybór produktów w najlepszych cenach. Pod koniec użyj kuponu rabatowego IIFYM, a dostaniesz 7% zniżki. Kod rabatowy działa z małych, jak i z dużych liter. Więc zawsze będzie parę złotych w kieszeni i bierzemy sobie 10 gramów, czyli taką mega dużą kopiastą miarkę aminokwasów i rozpuszczamy i mieszamy to w zimnej wodzie. Ja tutaj akurat mam o smaku peach, czyli brzoskwinia, peachowe, brzoskwiniowe aminokwasy, czyli taki będzie smak naszych żelek. Taki jaki będzie smak aminokwasów, taki smak będzie żelek. Od razu możesz zaobserwować, jaką zajebistą rozpuszczalność mają te aminokwasy, zobacz. Bo od razu po wymieszaniu nie ma grudek. A z reguły aminokwasy mają to do siebie, że są ciężko rozpuszczalne, a tutaj zobacz, jak soczek brzoskwiniowy. Widzisz to? Widzisz to? Przybliżę ci. Widzisz to? Zero grudek, gościu i gościarko. Teraz czekamy, aż nam troszeczkę ostygnie ta woda z żelatyną, żeby nie dawać do samego wrzątku, więc po prostu zostawiamy na chwilę i widzimy się za sekundę. Ty zobaczysz tylko bip. No i widzimy się z powrotem. Żelatyna już nie jest tak gorąca. Teraz wlewamy aminokwasy do naszego roztworu żelatynowego, słodzikowego. Całość mieszamy jeszcze raz. No i tak wygląda teraz nasz roztwór i możesz powiedzieć, że to jest soczek. Możesz sobie przychylić. Uuu, ale byłoby ostro. I ostatni etap, czyli potrzebujemy silikonowe takie foremki. O, silikonowe foremki. Silikonowe dlaczego? Bo łatwo będzie nam wyciągnąć nasze żelki.
A z innych będzie ciężko. Ogólnie to polecam ci takie specjalne do pralinek albo właśnie do żelek, czy tam do innych cukierasów. Chociaż mogą być takie na przykład zwykłe do muffinów też, po prostu będą większe te żelki. I wtedy wylewasz taką 1/3 tej foremki i masz zrobione, a ja mam takie specjalne, to czemu by sobie nie użyć. Dobra, i teraz bierzemy silikonową foremkę, kładziemy na czymś, na czym łatwo będzie nam przenosić. Ja sobie użyję takiej blaszki do pieczenia, bo łatwiej wtedy przenosić, a jakbym przenosił na silikonie, to pato, gościu, wyleje się wszystko. A my tego nie chcemy. Teraz bierzemy sobie łyżkę i bawimy się w nakładanie. No, najbardziej pracochłonny teraz moment, czyli nakładanie łyżką do naszych foremek. Przyspieszę ci to. Czemu ja taką małą łyżkę wziąłem? I co, mamy całość nałożoną, teraz tak to się prezentuje. Jak widzisz, mamy tutaj idealnie wyłożone. Trochę mi się wylało, ale się nie przejmuj, patrz to idealnie, prawie że idealnie nałożone. Dobra, to tymczasem ja spadam na trening, to wkładam do lodówki. Widzimy się, jak to się zrobi, czyli pewnie wieczorem. Jo, gościu, idę został łapę w górę, wysuwa, pa, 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 pa. Jesteśmy z powrotem, już jestem po treningu, gościu zmęczony, zamulony, ale już to zjadłem, więc już wracam do żywych, byłem zamulony, już nie jestem. O, i z tego co zauważyłem, to już są żelki gotowe, patrz, żelki są gotowe. Pokazuję ci z bliska, jak to wygląda. Z moich obserwacji to zauważyłem, że już po 20 minutach było to gotowe, więc myślę, że takie pół godziny w lodówce jest już gotowe. No to co? Wyciągamy na stół? Wyciągamy na talerz, nie na stół, na stół cię ubrudzi, a na talerzu nie. Czy w ogóle zobaczymy, czy to wyjdzie, czy to będzie smakować i jak teraz to wyjąć. Pobawimy się, czekaj. Dobra, próbujemy wyjąć teraz, pomalutku. Cyk, ej, wychodzi. O kurwa, wychodzi. Pato, żelek. Ja pierdolę, jaki zajebisty. Mój pierwszy w życiu żelek, gościu, pato. Nie żelek, o pato, przykleiło się, o kurwa. Zawsze się podniecam, jak coś mi pierwszy raz wyjdzie. I to jest ten moment. Ej, zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ty, ale jak ja to zrobiłem, to musi być sztos. Dobra, i tak się prezentują domowe żelki bez cukru, proteinowe i z aminokwasami, więc po prostu najlepsza opcja, jaka może być. Wow! Jeżeli chodzi o cały talerz żelek, to cenowo wychodzi to tyle, tyle, kurwa, tyle. A makro całego talerza jest następujące. Fu, sztos, sztos, sztos. Ja sobie teraz spróbuję. Uwaga, pierwsza żelka. Czekaj, jeszcze na Instagrama damy. O kurwa. No jakby tak zrobić, takie własne żelki byłoby zajebiście, jakby nie miały na przykład cukru i były na przykład proteinowe. To są proteinowe żelki? O, sztos. Dobra, więc smakowo są zajebiste. Patrz, to sobie jeszcze szczelę taką żelkę do buzi, bo to. Jeszcze raz, pato. Zajebiste, serio. Jeszcze raz. <laughs> Wraca mi energia. Jeszcze raz.
Dobra, więc szybki przepisik zrobiony, żeleczki zrobione bez cukru. No i co, jak się podobało, to łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. A to były szybkie strzały! A i czekaj, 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 gościu i gościarko, tu masz jeszcze trzy ostatnie filmy. Są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa!